Hejka, hejka, z tej strony Melka, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta, tym razem zagramy sobie w Survival Games na serwerze vertez kropka p l i jest to mój pierwszy odcinek właśnie z tego serwera. Jest to mapa góry i bardzo ją lubię, tutaj znam, już mam opatentowaną drogę, mam nadzieję, że tutaj nie będzie już na tej arenie żadnych problemów, bo mam niestety ostatnio problemy z biciem się, bo buguję się w klocach i mnie nikt nie widzi, w ogóle takie tam rzeczy. Mam lepsze spodnie, muszę je jakoś bezpiecznie nałożyć. Dobra, siema, mogę cię bić? Mogę cię bić, Jezu, cudownie, cieszę się. O nie, proszę mnie, nie bij mnie. O nie, nie, nie. Czekaj, czekaj. Dobra, on się chyba... Dobra, zabiłam go, nieźle, dobra. Świetnie, Melka. Lepsze tutaj napierśnik oczywiście. I mogę sobie spokojnie wreszcie grać. Dobra, idziemy sobie w tamtą stronę, bo iż też ponieważ tam jest skrzyneczka. Yy, oczywiście tutaj ktoś idzie, nie idzie, dobra. To co są za buty? Yy, spodnie. Protection trzy, tu mam prote-, a, dobrze, oczywiście, że te lepsze są sobie, tylko tutaj przełożę tego tytana. Pójdę sobie w tamtą mańkę, tam są dwie skrzyneczki. A nawet mogłabym powiedzieć, że trzy i tylko tam jest koleś jeden. Dobra, mam tutaj lepszy hełm. No, lekko lepszy, ale nie powiedziałabym, że jest lepszy. Mam Infinity. Infinity, kochani. Mam tutaj... Udało mi się go trafić? Serio, nie trafiłam, ale mam... Dobra, panie, panie. O, panie, jaki knok. O, panie, jaki knok. Czy oni mają sojusz? Błagam, tylko nie sojusz. Antyja, błagam. Sojusz antyja. Czy to jest... Dobra. Idź ode mnie. Idź, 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 ja chcę coś, coś nagrać, panie. Panie, ja chcę coś nagrać. O Boże, on ma tonsy. O Boże, on ma tornsy i mnie odbija. Dobra. Pasuje jakoś tu inaczej pobiegnąć, pobiec i w ogóle jakoś im uciec. Iż gdyż ponieważ no nie, nie poradzę sobie tak. Tutaj jest jakaś skrzynka. Dobra. O nie! Idź ode mnie. No nie, zostaw mnie, zostaw mnie, no nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. O nie, znów się zbugowałam. Błagam, ludzie. No nie, sojusz mnie akurat zabił znów i w ogóle nienawidzę sojuszy. Ja ich również nie, za, nie, nie zawieram. Dobra, idziemy na następną arenę, bo to jest jakiś koszmar. Halo, dzień dobry, witam ponownie. Jest to moja właśnie piąta arena, którą gram. Mam nadzieję, że tutaj już nie będzie problemów żadnych. Idę tutaj, nie pójdę, czy pójdę? Dobra, nie pójdę, bo idę tam, w tamtą stronicę. Tu mam jakąś skrzyneczkę i mam tutaj jakiś hełm i buty, yy, spodnie. Potrzebuję czegoś do bicia się, gdyż ponieważ nie mam się czym bić i mówię tak, gdyż ponieważ, ponieważ, gdyż ponieważ tak lubię. Tutaj mam coś do bicia, mam. Mogę tutaj kogoś? Nie, nie mogę, okej. Dobra, mam coś do bicia, jest już okej.
Szukamy kolejnych skrzynek, żeby być wykokszonym na mokso. Mam nadzieję, że ta ręka jednak już będzie taka zdatna do dodania do odcinka. No panie, panie, o ty, o ty, co mnie bijesz? Dobra, zostało mi półtora serduszka. No blisko było. Bardzo blisko było. Yy, Sharpness trzy. A, oczywiście, że to jest lepsze, to mam tylko fajerkę. Ta fajerka jednak trochę pomogła. O dobra, dziękuję bardzo za mieczyk. Tutaj mamy coś kolejnego. Co tu mamy? Mamy ładną klatę i mamy lepsze spodenki. Dobra, coś czuję, że ta arena już będzie lekko lepsza. Yy, czy mogę iść bezpiecznie, czy... Dobra. Nie mogę iść. Muszę tutaj sobie zorać. Mogę, muszę sobie tutaj troszkę posiedzieć. Się troszkę cykam. Ten gość mi tutaj niezbyt pasuje. Chociaż jestem, w sumie mam dobry set. Ale dobra, ja sobie wyjdę, zoram troszkę. Yy, może poszukam jakiegoś kolejnego freekilla. Tak do bicia, zabicia i w ogóle to mam jakiś lepszy, czyżby? Prot dwa, prot cztery, hełm kierownika. Nie wiem, który, pewnie jest ten kierownika lepszy, bo ma lepszy yy, o wiele ten, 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 ten enchant. Ale kolejnego szukam. Jest on tam daleko, dobra. Tutaj są tylko napisy. Ale, ale kochani moi, może sobie przeszukam tutaj te skrzyneczki. Może coś jeszcze będzie, coś do jedzenia, maybe, co? Bym bardzo była szczęśliwa. Tutaj jakiś, a, łopata, gaming w ogóle takie tam. Yy, coś do jedzenia. Mam tutaj arbuzy. Trzeba je tutaj yy, tak właśnie zaatakować, z, zburzyć i sobie pozyskać arbuzy. Yy, bardzo pożywne, najlepsze na lato, tak właśnie. Yy, czy tutaj coś będzie? Nie będzie. Dobra. Pasuje tutaj jakąś mankę iść. Pójdziemy sobie w tamtą stronę, bo on mnie chyba szuka. Tylko gdzie on jest? Czyżby w tamtą stronę? Czyżby w tamtą stronę? Tam jest. O, dzień dobry. Dobra. Dobra, tego też popalę. No, panie, co to mi... No, dobra. Jakoś się trzymam. Ciekawe, jak długo się wytrzymam. Kurde. Dobra. Dobra, jak bardzo się wytrzymam. Dobra, dead. A ja mam jeszcze truciznę. Muszę gdzieś zorać. O nie, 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 nie. Muszę się gdzieś skitrać. Jak bardzo daleko, dobra. Okej. O nie, tam jest gość. Tam jest gość, proszę, nie widzisz mnie. On ma tą skrzynkę. Ja sobie... O nie. Jak długo mam... Dobra, już nie mam tej trucizny. Dobra, regeneruj się, regeneruj się. Boże, na farcie żyję normalnie. Proszę, tylko nie, bie- nie biegnij za mną. Błagam, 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 błagam.
pięćdziesiąt. Dobra, oddalam się od niego. No, spokojnie. Dobra, sobie tutaj poczekam. Przy drzewkach i w ogóle przy świeżej naturze. Yy, ja sobie za ten czas jeszcze zobaczę, co tutaj mam ciekawego. Prot cztery. Tu mam oczywiście, że lepsze. Prot pięć to jest to samo. Yy, może buty mam jakieś lepsze. Te mam lepsze. Chociaż nie wiem. To sobie schowam, bo to mi w sumie nie jest potrzebne. Yy, ciekawe, czy tutaj można w ogóle budować. Mogę tutaj budować? Nie mogę. To po co mi to? Po jakiego ciorta? Eee, fajerka i sharpness trzy, dobra. Lepszego miecza już raczej nie mam. Ale mam za to T N T. Okej, jeszcze sobie tutaj musimy pojeść, bo niestety nie mam zbyt H P. Gdzie jest najbliższy koleś? sto metrów ode mnie. Okej. Okej, dobra. To sobie pójdziemy tak dookoła. Może jakoś mniej więcej. Może nikt mnie tutaj nie zepchnie. Zostało pięć osób. A tutaj muszę się pożywiać cały czas. Mam jeszcze kurczaka, ale na razie może zjem tego melona. Jak mi naprawdę spadnie głód, no to wtedy zjem tego kurczaczka. Tutaj jakoś trzeba wejść. To jest bardzo easy. Taki parkurek to oczywiście każdemu się przyda. Okej. Tu mam jakąś ten nieotykowaną. Mhm. Exp. No nie wiem, przyda się na spodnie może. Co? Trzeba tylko znaleźć jakiś enchant. Jakiś enchant. Czy to jest lepsze prot trzy? Aktualnie tak. Chociaż nie wiem, dobra, niech pozostanę przy tym. Ale znajdę sobie tylko... O! Dzień dobry, panie, widzę tam kogoś. Witam bardzo serdecznie. Ostrze szczęścia, strzelec piromana. Dobra, zaczniemy od piromana. Tylko jak tam wejść? Bardzo, o tutaj. Sobie tak wejdę. Elo. Dobra, siema, cię podpaliłam. No, dobra. My tutaj już wygrywamy. Bo on się chyba poddaje, koleś mnie chyba nie mógł bić. Ale bardzo easy to poszło. Prot trzy, prot pięć. Okej, niepotrzebne mi to. To też niepotrzebne prot pięć. O, takie butki to ja potrzebowałam. Takie właśnie potrzebowałam. Tak właśnie. To mi niepotrzebne w sumie. No i reszta mi też niepotrzebna. Potrzebuję teraz. Yy, enchant, enchant. Czy tu jest może enchant? Jest tutaj jakaś skrzyneczka. Mm, ale tam widziałam kolejnego. Dobra, chodź tu, tu, tu. Cię tutaj podpalę najpierw. To mi w sumie nie jest potrzebne, więc a, sobie mogą tam wywalić. A, wywalę to tu. Chodź tu, chodź tu, come to me, come to me, dziesięć metrów, dobra.
Dobra, come to me, come to me, come to me. Jesteś tu, widzę cię, pr, pr, pr. Pr, pr, pr. Jestem tutaj, halo. Chodź tu. Chodź tu, masz jakieś lagi, czy, czy, czy ja mam, co? Gdzie ja to? Ja jestem pełna, bardzo ładnie. Per, per, chodź, chodź. Idę, idziesz po skrzynkach, wiem. Znaczy po schodach jest w skrzynkach. Masz jakieś lady, koleś. Koleś, ty masz jakieś lad, lagi. O, koleś. Czy ja mam lagi? Jejku, nie wiem już. Dobra, podpalony. Dobra, ja tam nie idę. Tutaj tak cię wy... wywalę, dobra. Dobra, podpalony. A co to za... O, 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 a co ty tak skaczesz? O co ci chodzi? O co ci chodzi? Panie, lagi masz. Nie wiesz, o co chodzi, co nie? O, panie, ale skaczesz, lol, koleś. Koleś, błagam. Dobra, po kolesiu, deathmatch. Mm, prot, potrzebuję... Air Maxy, dobra. Air Maxy. Dobra, nie wzięłam już niestety. Ale to tam jest, dobra, myślę, że wygramy. Myślę, że to będzie jedna i jedyna <laughs> wygrana arena. Dobra, idziemy podpalać najpierw. Dobra, podpalony. Ja też jestem podpalona, dobra, ma taki sam miecz. Dobra, panie, co to za miecz masz? Ja mam lepszy armor, więc... A, dobra. On ma lepszy, dłuższy te podpala... Albo nie, on ma na podpalanie cały czas. Dobra. Dobra, ty się też jaraj, panie, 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 panie. Panie, jaraj się, jaraj się, jaraj się, jaraj się. Dedaj, dedaj, dedaj. Jezu, czy ja tu wygram? Wygrałam, Boże święty, tak. Tak, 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 wygrałam, wygrałam. Jejku, wreszcie wygrałam. Mam wybierz klasę, o co chodzi? <laughs> Mam tylko odblokowaną. Y, mam za mało niestety expa, żeby cokolwiek odblokować, ale dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało i że każdy jest zadowolony, że w końcu nagrałam S G na vertezie, bo wiem, że są też osoby z verteza, które grały na vertezie i takie tam. A jest to mój pierwszy odcinek na vertezie, więc <laughs> mam nadzieję, że dacie lajkacza i jak komuś się spodobało, to też da subencję, ale dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej, ci co są nowi i pamiętajcie o lajkaczu, subskrypcji, kto nowy i komentarzu, jak ktoś ma coś do powiedzenia. Ja chętnie poczytam i dzięki za oglądanie i pa pa pa.